Narodowe Forum Muzyki jest instytucją powstałą z połączenia Filharmonii imienia Witolda Lutosławskiego we Wrocławiu i Międzynarodowego Festiwalu Wratislavia Cantans. To także nazwa nowoczesnej sali koncertowej mieszczącej się w centrum Wrocławia, największego tego typu obiektu w Europie Środkowo-Wschodniej. Gmach Narodowego Forum Muzyki został wzniesiony według projektu autorskiej pracowni architektury Kuryłowicz and Associates. Powierzchnia całkowita głównego budynku wynosi czterdzieści osiem i pół tysiąca metrów kwadratowych przy kubaturze dwustu pięćdziesięciu siedmiu tysięcy metrów sześciennych. Obiekt posiada dziewięć kondygnacji, sześć naziemnych i trzy podziemne. Główne wejście do budynku prowadzi przez okazałą fasadę szklaną, po przejściu której ukazuje się niezwykłe i bardzo przestronne foyer. Jest ono wykonane z innowacyjnych materiałów, a poprzez zastosowaną czerń ścian i biel balkonów nawiązuje do klawiszy fortepianu. Foyer od pierwszych chwil pozwala doświadczyć przybyłym gościom, iż znajdują się w wyjątkowym miejscu. W gmachu znajdują się cztery sale koncertowe. Sala główna pozwala pomieścić tysiąc osiemsetosobową widownię, dla której przewidziano bardzo komfortowe warunki. W sali zastosowano dedykowane specjalnie dla niej rozwiązania akustyczne, opracowane przez firmę Artec Consultants Incorporation z Nowego Jorku. Zastosowane rozwiązania akustyczne oraz szerokie możliwości funkcjonalne sali podkreślają jej unikatowy charakter i pozwalają być jedną z najnowocześniejszych sal koncertowych w tej części świata. Trzy kolejne sale koncertowe to tak zwane sale kameralne, które pozwalają organizować różnego rodzaju koncerty i wydarzenia artystyczne dla widowni liczącej od dwustu do czterystu pięćdziesięciu osób. Każda z nich wyposażona jest w profesjonalny sprzęt nagłośnieniowy oraz mobilny system widowni, dzięki czemu każdą z nich można odpowiednio ukształtować i dostroić w zależności od potrzeb muzycznych czy artystycznych. W budynku znajdują się także pomieszczenia konferencyjno-biurowe, liczne garderoby, sale prób i przestrzenie wystawiennicze. O gości, widzów czy artystów Narodowe Forum Muzyki potrafi zadbać nie tylko od strony artystycznej. W obiekcie znajdują się trzy kawiarnie, w których można zasmakować sztuki kulinarnej, na przykład w przerwach lub po zakończeniu koncertu czy występu.
Wróćmy jednak do doznań artystycznych i poznajmy tajniki największej sali koncertowej. Sala główna z tysiąc ośmiuset miejscami siedzącymi składa się z parteru, amfiteatru, chóru i trzech balkonów. Na parterze sali głównej umiejscowiono widownię o zmiennej ilości miejsc z możliwością powiększenia sceny. Sala wyposażona jest w system bezszelestnej klimatyzacji nawiewowej montowanej pod każdym z foteli, a także w system projekcji i nagłośnienia kinowego, systemy oświetlenia scenicznego oraz profesjonalny sprzęt do realizacji nagrań. W salach koncertowych Narodowego Forum Muzyki zastosowano nowatorskie rozwiązania i systemy służące do zmiany ich właściwości akustycznych. Właściwości te można kształtować poprzez ruchomy sufit, systemy ruchomych kotar na wszystkich poziomach sali oraz przestrzenie akustyczne okalające salę, pozwalające na regulację długości wybrzmienia dźwięku. Sale koncertowe poprzez zastosowanie funkcji box in box, izolatorów akustycznych i wibroizolatorów są całkowicie odizolowane akustycznie od pozostałej części budynku oraz zewnętrznych źródeł hałasu i drgań. Również cały system wentylacji i klimatyzacji został zamontowany na specjalnych izolatorach, a zastosowanie izolowanych wewnętrznie kanałów pozwala wyeliminować szumy związane z przepływem ogromnej ilości powietrza w całym obiekcie. Do obiektu przylega kilkupoziomowy parking dla siedmiuset pojazdów z charakterystycznym tunelem. Jego budowa ze względu na bliskie sąsiedztwo fosy miejskiej stanowiła bardzo trudne zadanie inżynierskie i wymagała zastosowania unikatowych rozwiązań w zakresie uzyskania pełnej szczelności ścian i stałego monitorowania poziomu wód gruntowych. Na uwagę zasługuje również zmodernizowany Plac Wolności o powierzchni jedenastu i pół tysiąca metrów kwadratowych. Plac ten będzie wykorzystywany do organizacji wielu plenerowych wydarzeń kulturalno-artystycznych. Realizacja tej unikatowej inwestycji była wielkim wyzwaniem inżynierskim i logistycznym. Generalny wykonawca musiał zmierzyć się z wieloma trudnościami oraz wypracować szereg dedykowanych rozwiązań konstrukcyjnych, architektonicznych, akustycznych i instalatorskich. Wymagało to doskonałej współpracy ze wszystkimi uczestnikami procesu inwestycyjnego oraz koordynacji kontrahentów i dostawców z różnych części świata. Bez wątpienia obiekt Narodowego Forum Muzyki to sukces na płaszczyźnie koncepcyjnej i wykonawczej. Już obecnie jest gospodarzem dolnośląskich, ogólnopolskich i europejskich inicjatyw kulturalnych, zapewniając nieograniczone możliwości realizacji projektów artystycznych, staje się przestrzenią dialogu, a także miejscem artystycznym promieniującym na całe miasto i region.
Słusznie zyskuje miano nowej ikony Wrocławia i stanowi piękną wizytówkę Polski.